Wydział Nauk Medycznych rozpoczął nowy rok akademicki nowościami. Uroczysta oprawa inauguracyjna odbyła się podobnie jak w zeszłym roku na dziedzińcu Olsztyńskiego Zamku, gdzie złożono ślubowanie.
Szacunkiem odnosić się do pacjentów, dbając o zachowanie ich praw i godności.
Tu też zabrzmiały fanfary skomponowane specjalnie dla wydziału przez Janusza Lewandowskiego.
W centrum będzie dopiero.
Tytuł honorowego profesora UWM otrzymała profesor Maria Michejda ze Stanów Zjednoczonych, znana z badań nad komórkami macierzystymi. Nowy rok akademicki rozpoczęli studenci dwóch nowych kierunków – dietetyki i ratownictwa medycznego.
Oto w tym roku uruchamiamy dwa nowe kierunki studiów.
Nowością na kierunku lekarskim jest także uruchomienie kształcenia w języku angielskim.
I tak. Przed nami jest konieczność przygotowania.
Przyjechało łącznie 54 obcokrajowców z 14 krajów.
Mohamed Al-Hassab from Saudi Arabia.
Większość z nich pochodzi z Arabii Saudyjskiej.
Mohamed Al-Mahdi from Saudi Arabia. Ali Al-Mahfouz from Saudi Arabia.
Uzyskanie przez uniwersytet akredytacji Królestwa Arabii Saudyjskiej do prowadzenia studiów dla studentów z Arabii Saudyjskiej otworzyło drogę nie tylko dla Wydziału Nauk Medycznych, ale również cały uniwersytet przy tej okazji uzyskał akredytację i sądzę, że inne wydziały mogłyby znaleźć też studentów. Dlatego nawet, że król Abdullah rzeczywiście płaci stypendia członkom rodziny, jeżeli tylko chcą studiować i przyjechać razem ze swoimi bliskimi, którzy już się dostali na przykład na medycynę. Jest parę osób, nawet jest jeden ojciec córki, która zaczęła studia medyczne, który jest prawnikiem i chciałby jeszcze kontynuować studia podyplomowe prawa w Polsce i nawet się uczyć polskiego, powiedział, jest gotów, bo go to po prostu interesuje.
Studentom z innych krajów podoba się Olsztyn i Uniwersytet Warmińsko-Mazurski.
Dear guests, not guests now,
Well, I have to say the Polish people are quite lovely. They've made me feel very welcome. As a foreigner and not being able to speak the language, they're very kind and were very patient with me thus far. And as far as the university, Pavel and all of the people here at the university were quite wonderful, helping me assimilate and ready to start the studies of medicine here. I'm very excited to study medicine here.
I expect very high education and will be fun.
Today it's cold, <laughs> but it's beautiful. We rent a small house and now we are live there.
My name is Juvan Zibari and I'm from Sweden. The city is beautiful. It's really calm. The people are very nice. The campus is even more beautiful, in my opinion. And the professors, everybody's been very nice. Mr. Pavel has been very nice to us, trying to do their best. So it's been enjoyable, really enjoyable. Polish girls, no comments. No, <laughs> really beautiful, beautiful girls, beautiful girls.
Pod wrażeniem stolicy Warmii i Mazur i pięknego kampusu uniwersyteckiego są także polscy studenci.
Jestem z województwa śląskiego. Jestem pod wrażeniem całego tutaj kampusu akademickiego. Województwo bardzo mi się podoba i mam nadzieję, że dobrze będzie mi się tutaj studiowało. Jednakże nie ukrywam, że będę tęsknić za moją rodzimą ziemią.
Jestem w Olsztynie pierwszy raz i bardzo mi się to miasto podoba. Jest naprawdę nowoczesne w stosunku do terenów, na których ja mieszkam. Kampus jest także bardzo ładny. Myślę, że będzie mi się tu przyjemnie studiować. Aktualnie nie mieszkam w akademiku, wynajmuję stację. A co do obcokrajowców, na razie nie miałam z nimi styczności, jedynie tylko, że widziałam, że są, ale nie rozmawiałam z nikim. Ogólnie mam taką barierę językową, ale myślę, że może uda mi się ją pokonać.